Rośnie oset na ugorze, dawno podzielony, rozmaryna i lilia dawno nieplewiony. Rozmaryna i lilia dawno nieplewiony. Rozmaryna i lilia to pachnące ziele. Nie kochaj się, panno młodo, w kawalerze wiele. Nie kochaj się, panno młodo, w kawalerze wiele. Bo kawaler jak kawaler, Boga się nie boi. On cię ścisko i całuje, lecz na zdradzie stoi. On cię ścisko i całuje, lecz na zdradzie stoi.